Zjawisko niestety, które pojawiło się przez zmasowany, trwający od lat dziewięćdziesiątych działania właśnie tego tak zwanego mainstreamu, atak na wszystko, co polskie, polskość to obciach i to powoduje, ostatnie badania przywołane przez profesora Andrzeja Nowaka mówią, że aż czternaście procent Polaków zadeklarowało, że nienawidzi Polski, czyli cierpi na oikofobię.
Tak.
Jak mówi jeden z moich współpracowników, doprowadziła do tego Platforma Oikofobów, czyli tych, którzy tak znienawidzają.
No i jeśli sam premier mówił polskość to nienormalność.
To nienormalność. I, i pani minister edukacji mówi o polskich nazistach. I, i tego typu historie się dzieją w przestrzeni publicznej i nie ponosi nikt za to odpowiedzialności. No to taki jest efekt. Takiej sytuacji w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym nie było. No oczywiście nikt nie prowadził badań takich, jak teraz zrobiła Polska Akademia Nauk, no ale efekt choćby stworzenia w ciągu tygodnia ochotniczej stutysięcznej armii gotowej bronić ojczyznę za wszelką cenę, to był efekt tego, że wtedy przez półtora wieku w domach sączono, w kościołach, bo to przecież też ogromna rola kościoła w przetrwaniu naszej kultury, kodu kulturowego, mówiono: Polska to świętość, a niepodległość to najcenniejsza wartość.